No, to jest mój szczęśliwy dzień. Wstałem prawą nogą. To lewa chyba będzie, chociaż... Eee, tam.
City dweller, successful fella, thought to himself, oops, I've got a lot of money. Caught in a rat race, terminally. I'm a professional cynic, but my heart's not
No, ładnie nas załatwiłeś. I co teraz? Co z audycją? Jestem skończony.
A jak ja teraz do roboty pojadę, co?
Yes, it preys on him.
No błagam cię. Na kolanach. Odpal się, kurwa! Musisz mi wyklepać zderzak, tylni. Dasz radę, prawda? Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Gość nie przestaje mnie zaskakiwać.
Prawda, szefie? Generalnie tylko dwie godziny spóźnienia.
Stolica Ameryki na W.
No Boston przecież, nie?
Weźmiesz dwóch ze sobą. Generalnie. Ja wezmę czterech, a reszta weźmie sprzęt.
Ale panie kierowniku, bo widzi pan, ja dziś nie mam auta.
A co mnie to obchodzi?
Jezu Chryste Matko Przenajświętsza. To tylko sen, tak? Ja śpię.
Dwudziesteczka, kochanie. Boisz się?
Nie, skąd? Jestem na czas.
Takes herbal baths in the country. Yes, she comes to no